Siemka, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Wracamy do Europy od razu po Eurowizji, więc tak troszkę tematycznie. I tak, podziękowania dla wspierających oczywiście na początek. No i przechodzimy już do mojej postaci. Poziom trzysta trzydziesty trzeci, za dużo się tutaj nie dzieje. Aczkolwiek dzieje się troszkę w karczmie, można powiedzieć, bo jest epic, epic, przepraszam, do przodu wybiegłem. Jest event na epiki od hazardzisty. I wam pokażę, co ogólnie udało mi się trafić w piątek i sobotę. I są to te przedmioty tutaj, a właściwie w piątek trafiłem te trzy, czyli żaden ze slotem. Pierścień byłby git, no a te są na wszystkie cechy, więc lipa. A w sobotę, czyli wczoraj, udało mi się trafić to i to, czyli też na wszystkie cechy. Także generalnie póki co nie oddaję czterech kości, czyli broni nie trafiłem. Zobaczymy, może dzisiaj się uda, na to liczę. Także itemki tutaj z ulepszoną jakością przedmiotu i próbuję trafić broń.
Kto ma dziś farta?
dziesięć prób, zobaczymy. Na odcinku to na pewno
Brawo!
tam podkręcony dropik będzie, także spokojnie.
Jak pech to pech.
Jakieś epiki na pewno polecą.
Brawo!
Proszę, tu mamy pierwszą kosteczkę.
Brawo!
I mamy duszę. Dobra, wygrana to wygrana. Nie ma co narzekać.
Brawo!
Tutaj mamy kamienie.
Może następnym razem się uda.
No i póki co epików nie ma. Tutaj znowu szansa.
Jak pech to pech.
Ale na razie nie. Jesteśmy na półmetku. Póki co bez epików.
Może następnym razem się uda. Jak pech to
Ja przypomnę tylko, że nagrywam odcinek i fajnie by było tutaj sobie coś trafić fajnego. Tu już mamy dwie i proszę bardzo.
Jak pech to pech.
I nie ma. Ciekawa sytuacja.
Może następnym razem się uda.
Kurczę, no czyżby hazardzista nie oddał? Kto by się spodziewał?
Może następnym razem się uda.
No i kaplica, no. Żadnego epika dzisiaj nie wleciało. Na odcinku nawet, czyli teoria obalona, że na odcinku lepiej leci. No niestety. No niestety też yy, te poprzednie epiki średnie bardzo. Znaczy fajnie, że w ogóle coś poleciało, to do kibla będzie chociaż. No ale nic z tego nie użyję, także no to, to po prostu będzie sobie leżało w ekwipunku i co jakiś czas będę po prostu coś wrzucał do toalety. Yy, a może tutaj runa jest fajna, trzynaście procent za zadanie. No to jak najbardziej w porządeczku. A tutaj premia trzy procent do P D. Jakbym sobie to podmienił w ten sposób.
Chronię Głuszy.
Runy trzydzieści cztery procent, tutaj mam pięć procent, ok, czyli tych run mi troszkę generalnie brakuje. Tylko tak, to muszę wziąć od Barbara, bo tutaj z nim taką wymianę miałem małą. I jeszcze ten naszyjnik bym musiał sobie wymienić na coś. Jeszcze mam klatę. Dobra, także teraz mam czterdzieści cztery procent runy, pięć procent runy do expa.
Mamy coś ważnego do obgadania.
Także chyba przy takim, a nawet tutaj jeszcze mogę wziąć dwa procent do P D, więc siedem procent do expa mogę sobie zostawić. Tego króliczka póki co sobie zostawię w ekwipunku, bo mi jakoś tam bardzo nie zawadza. No i dobra, i może sobie skończymy na początek awanturniczość całą.
Witam. Szukasz zadania?
Może poziom się uda dobić, zaraz to się okaże.
Porozmawiajmy.
Chociaż na tym etapie ten poziom tak leci, że jakbym zrobił trzy paski, to może, ale no trzech pasków nie robię, jak nie ma jakiegoś ciekawego eventu. Tutaj trochę surowców wlatuje, ale generalnie no to bez szału. Dobra, pomiń i jedno darmowe piwo.
Czego chcesz?
W przyszłym tygodniu, jak się nie mylę, jest Hellevator chyba już. Więc w końcu coś się będzie działo, już tak to nazwę. Poleci trochę surowców do twierdzy i do kowala. Także to są plusy na pewno. Okej, poziom nie dobiję. Też wleci jeden duży klejnot na końcu, więc to też jest spoko opcja. Tu mnie jeden czeka na jakiegoś epika fajnego. Może kiedyś się doczeka właśnie. To zamieniam. No i chyba ogólnie po kolei bym przeleciał jeszcze misja dnia nie do zrobienia. Także arena. Na arence może dzisiaj ze zwiadowcą spróbuję. Dało się dwieście czci. Tutaj bym musiał zresetować i w sumie mogę. Za chwilę to będę sobie klikał.
Czego dusza potrzebuje?
Jak chodzi o potki, no to to jest dramat, ale no też jakoś ich specjalnie teraz nie szukam, no bo w lochach i tak jest przestój na ten moment. Aczkolwiek parę itemów mogę sobie kupić, rozmontować, no bo jest event Kowala, także po prostu będę mógł sobie zebrać troszkę surowców. To nie jest takie głupie rozwiązanie. Też w gabinecie magii, tutaj Epic w ogóle poleciał, punkty życia cztery procent, więc runka mega fajna.
Pomóc w czymś?
Gdyby tylko był na trzy cechy, to bym, to bym wziął. Nie wiem, czy akurat na moją postać, czy na jakąś inną, ale na pewno bym wziął jakieś zastosowanie y, dla niego znalazł. Jest i potka na H P, także spoko.
Generalnie tych potek jakoś pod lochy nie potrzebuję, ale gdzieś tam no mają wpływ na walki gildii. W skali całej gildii to na pewno nie jakiś duży, no ale jakby no każdy tak nie miał potek, no to, to już jednak spora różnica by była. No a z racji, że też jest ten event na epiki, no to nawet jakby kupując sobie parę itemów, no to mam szansę na trafienie jakiegoś epika. Także no parę tych itemków teraz kupiłem. Tu sobie to rozmontuję. Jeszcze siedem itemów mam. To może jednego rolka zrobimy. Jakby wleciały potki, to i tak byłoby bardzo fajnie. Yy, no dobra, no póki co wezmę taką. Na inteligencję poszła. I tutaj wszystko za grzyba poza papierkiem. Tu jeszcze jakiś pierścień. No i tyle, jak chodzi o rozmontowania na razie. Więc to sobie zostawię w takim stanie. Tu jeszcze mogę tą zbroję chyba rozmontować. No bo Barbar ma dosyć spoko. Także niech będzie tak, większość rozmontowana. I tych surowców już mam no dosyć sporo. Więc bym mógł sobie coś poulepszać. Ale no na razie się wstrzymam, czekam na jakieś nowe itemki po prostu. Tutaj już walki porobione, tu mogę sobie nakarmić tego. W ogóle też może nie każdy wie, znaczy pewnie większość wie, ale tak przypomnę tylko, że w razie co, jak koniecznie potrzebujecie potki, nie macie grzybów na rolowanie, no to można u wiedźmy tutaj wydać dziesięć jedzonek i te potki dostaniecie. Więc w razie kryzysowej sytuacji, a jakbyście mieli więcej jedzonka, no to można sobie użyć. Na przykład tak jak ja mam tutaj pełno tych właśnie na H P, bym mógł sobie robić. Bo tutaj diabeł czarta, co bym karmił później. Tu muszę pokonać e, dziesiątego przeciwnika, piętnastego lochu, strefa mroku. Czyli to jest, aż sobie sprawdzę, tutaj, czyli trzynaste piętro trzeba skończyć. No to tutaj to mi jeszcze sporo czasu zajmie, tak mi się wydaje, także na spokojnie. Ok, jeszcze te rękawice będę miał do rozmontowania. Tak sobie sprawdzałem, jaką mam runkę. Dobra, secik do walki trzeba założyć. No i może tornado. Tornado mi się wydaje takie najbezpieczniejsze. Znaczy, no i tak, z tym ślimakiem już trochę walczyłem, nie, nie dawałem rady. Także to taka próba, ale no właśnie, niekoniecznie musi się udać. Portal siedemdziesiąt sześć. Slenderman już tak szybko nie idzie. pięćdziesiąt jeden, także no troszkę do przodu.
Popiel gildyjny. Troszkę tam uderzone. Jeszcze portal od razu. I dobra. Twierdza dalej. Tu mam trzydzieści ataków aż. Tu w ogóle zaczynam teraz kuźnię ulepszać sobie. Także jeszcze trochę moi żołnierze będą dokoksowani. I tutaj wszystkich będę tak okasował. Także taki plan. Ekstraktor niedługo będzie zrobiony. I dalej pójdę w albo trenera, albo tutaj ten przygodomat będę ulepszał to albo to. Zależy na co będzie, będą dusze wystarczyły. W ogóle teraz chyba jak ten elevator będzie, to też chyba event na dusze, aczkolwiek tu nie mam pewności. Ale jakby tak było, no to super, no bo akurat ekstraktor na piętnastym, więc tych dusz bym trafiał bardzo dużo. Dobra, i dzisiaj będę trochę leniwy, bo jak chodzi o takich podziemiach, no to ostatnio sobie klikam po prostu tego ziomka bez itemów, co wiem, że na pewno go po prostu pokonam. No i dostaję tutaj to sto czterdzieści pięć tysięcy, także dosyć ok. A po prostu jak już będzie event na duszę, będę miał tych dusz faktycznie więcej, to sobie w tego władcę jeszcze podbiję tam do pięćsetnego czy wyżej i będę mógł wtedy walić pewnie już tego ziomka top jeden w rankingu bez problemu.
Witam.
Dobra, kręcę A B W W.
Szlak.
cztery i pół miliony golda, także dosyć spoko nagroda ogólnie.
Udało ci się wygrać.
Monetki sobie zachowuję, dużo ich nie ma, ale no na jakiś ciekawszy event. Jak chodzi o kalendarz, no to tutaj mnie czekają niedługo dwie nieśmiertelki, także też jest git. No i może jak będą te nieśmiertelki gdzieś w tym przyszłym tygodniu czy coś, to może y, jakiś loch by właśnie bym spróbował zrobić, ale to się jeszcze okaże. Zobaczymy, co tam ogólnie poleci. No, także generalnie wydaje mi się, że tyle. Jeszcze zobaczmy sobie na koniec listę. Menadżer areny. Właśnie tutaj dobrze, że sobie przypomniałem. No i ataczki mogę robić. Także tak to się właśnie prezentuje wszystko. Pomału do przodu. trzysta trzydziesty trzeci poziom. No i co? Kolejny, kolejny odcinek możliwe, że już bliżej Hellevatora. A dzisiaj to na tyle. Także dzięki za oglądanie. Na razie. Siemano.